Dzień dobry, witamy w Outlet Moena. Dzisiaj chcielibyśmy Państwu zaprezentować biustonosz Selma marki Femilet. Biustonoszyk minimizer na duży biust z głębokimi, mocno trzymającymi, mocno zbierającymi biust miseczkami. Miseczki posiadają potrójne przeszycie, panel zbierający od strony pachy, skośne i pionowe przeszycie, dzięki czemu będą bardzo ładnie biust zbierać, podnosić i zaokrąglać, jednocześnie zmniejszając go o jeden rozmiar bez uczucia uścisku. Wysoki mostek, pod pachą również boki mamy dość mocno zabudowane. Zapięcie na potrójne haftki. Zakręciliśmy się do haftki. Ramionczka są dość wąskie, także będą odpowiadali paniom, które szerokich ramionczek nie lubią, bądź pod jakieś kreacje, do których wymagane są wąskie ramionczka. Jeżeli chodzi o rozmiar tego staniczka, to obwód jest dość typowy, podobny do Femiletu bądź Chantela Triumpha. Co do miseczki, jest ona płytsza. Pod spodem mam 80 F z Chantela lekko usztywnianej, a na górze mam Selmę i jak widać jest mniej więcej jeden rozmiar różnicy, czyli trzeba byłoby dodać jeden rozmiar w miseczce, żeby osiągnąć ten efekt, który ma Pani zazwyczaj w tym rozmiarze. Dla Państwa wygody na stronie produktu dodamy tabelę z rozmiarkami. Dziękujemy i w razie pytań zapraszamy do kontaktu.